Wolność jest pojęciem pierwotnym i jest fundamentalną wartością, na której oparte jest całe człowieczeństwo. Znaczy nie ma, właściwie wolność jest moim zdaniem numer jeden. To znaczy to jest tak, że wolność jest tym fundamentem, dzięki któremu rozmaite inne rzeczy mogą się zdarzyć. Wolność właściwie to jest tak, jak człowiek traci wolność, to jest gotów, by poświęcić swoje życie po to, żeby wolność odzyskać. Czyli w gruncie rzeczy mówi tak, wolność jest ważniejsza niż życie. Kiedyś, to nie jest moja mądrość, tylko to jest, jak chodziłem na zajęcia z filozofii na Uniwersytecie Warszawskim, czy studiowałem filozofię, no to takie było pytanie, która wartość jest podstawowa i najważniejsza. No i większość odpowiadała, wartością podstawową jest życie. No, że życie i tak dalej. No i wtedy profesor powiedział tak, życie? Mówi nie, wolność, dlatego że można oddać życie za wolność, prawda? Nie można poświęcić wolności po to, żeby żyć. To oczywiście też jest możliwe, ale to wtedy w innej hierarchii wartości. Znaczy ja znaczy w ogóle sobie nie wyobrażam życia bez wolności, życia bez świadomie podejmowanych decyzji, a wyobrażam sobie taki moment, który często był w historii Polski, że dla wolności właśnie robię coś więcej, czyli jestem gotów narazić samego siebie. Taka definicja, bo było pytanie o definicję, którą, którą, która mi najbardziej odpowiada, definicja wolności, to jest kochaj i rób co chcesz, czyli od świętego Augustyna. To znaczy, że fundamentem, na tym fundamencie musi być, żeby ta wolność była wykorzystana, musi być miłość, prawda? Bo miłość wtedy kieruje nasze, znaczy nie, nie możemy nikogo skrzywdzić, prawda? A to jest podstawowa rzecz, żeby w wolności nie krzywdzić. No i dalej, i dalej już jest łatwo, tak? Czyli kochaj i rób co chcesz. Znaczy prawa, prawa są ustanowione po pierwsze dla jakichś powodów regulacyjnych w trudnych kwestiach, a po drugie dlatego, że e, mamy naturę skłonną do grzechu. I prawo jest dla, dla grzeszników. Dla człowiekowi wolnemu mogą jedynie ograniczać wolność prawa, bo jak nie krzywdzi, to zawsze postępuje zgodnie z prawem. Nie musimy czytać kodeksu karnego, żeby, żeby wchodząc do sklepu spożywczego, żeby nie ukraść przypadkiem cukierków czy jogurtu. I jak postępujemy myśląc o drugim człowieku, no to wtedy postępujemy zgodnie z prawem i prawo nam jest niepotrzebne, bo czy z prawem, czy bez prawa, to prawo mamy w sumieniu zapisane. Natomiast rzeczywiście prawo, jeśli w ogóle, no to ogranicza. W tym taki, taką e, wolność, która jest e, prawdziwa, no prawo kodyfikuje i w niektórych momentach no nie można zrobić tego, co się chce.
A co by było dobre? Na, na wolność człowieka czyha w pierwszym rzędzie być może sam człowiek, znaczy sam sobie może stworzyć klatkę, która go zamyka i uniemożliwia mu wolne życie. W dowolny sposób. Znaczy człowiek, który jest skazany na kłamanie, przestaje być człowiekiem wolnym, prawda? Czyli, czyli kłamstwo jest, czyli prawda, to też jest, prawda, fundament, znaczy nie ma wolności bez prawdy, nie ma wolności bez miłości. To można o, o dwóch, o dwóch takich, o, o, czyli już mamy trzy fundamenty naszego, i to jest, to jest człowiek, ale też nie no, na, na, na wolność czyha wiele niebezpieczeństw. Znaczy o wolność trzeba dbać i zabiegać przez cały czas, bo zły nie śpi i zły ma bardzo wielką chęć odebrać, odeb- by odebrać człowiekowi, nie wiem, radość życia, prawda, i go skazać na, na męczarnię, i my musimy, prawda, temu złemu pokazywać każdego dnia, gdzie jest jego miejsce, że nie tutaj.